Playboy, I don't need a carty. I'm captain, I lead the army. Bad ratio, I leave the party. Free Somalis, creeping army. Your ex wavy, we tsunami. Girl from India, sweetest. So good now I speak Gujarati. You hardly pardon me, I'm laughing again. I assisted, man, passed my friend. Look, money like the alphabet. If you wanna see P's, got a pass on the ends. Came a long way from a park in a Benz to an 18 plate man's park in a Benz. Far from the rest, but I'm far from my best. Life is a lesson, I'm passing a test. Yes, everything blessed. I don't want drama and I don't want stress. My girl got finesse, Caribbean flex, body and tech. Thank God more, I grew up with less, just to the
Witamy Państwa bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że są Państwo tak samo jak my, spragnieni piłki w najlepszym wydaniu. Kłania się Państwu Dariusz Szpakowski. Ze mną jest Jacek Laskowski, z którym skomentuję ten mecz. Myślę, że będzie tutaj co oglądać. Obie drużyny są głodne gry. Lokomotiv kontra Vipers. Payet. Uff, co za interwencja. Didier Ndong. Gołowin. Bardzo dokładnie, wprost za plecy obrońców. I piłkę przejmują rywale.
Kibice gwiżdżą i buczą. Nie trudno domyślić się, co sądzą o decyzji sędziego. Karnego jednak nie ma.
Dimitri Payet. Będzie chyba podawał. Dobre, uruchamiające podanie. Thauvin. Świetnie teraz na wolne pole. Udanie broni, piłka cały czas w grze. To jego pierwszy mecz w nowej drużynie i wciąż nie wiemy, jak się wpasuje do składu. Ciekawe, czy wniesie do gry nową jakość.
Poszukiwania nowego napastnika nigdy do łatwych nie należą, bo inne kluby wyceniają swoje gwiazdy wyżej, kiedy ktoś jest na musiku. No ale już tu jest i przekonamy się, czy to był trafiony transfer.
Krótkie rozegranie. Pereira. No, dobrze przeczytał to obrońca. Payet. Stracili piłkę. Piłka idealnie za plecy obrońców. Gol! Pada pierwsza bramka w tym spotkaniu.
Mamy na powtórce jak na dłoni wspaniałe podanie, aż się prosiło, by to wykorzystać.
W defensywie pojawiła się luka, którą po prostu musiał wykorzystać. Znakomity pokaz umiejętności.
Podręcznikowe wręcz minięcie obrońcy i zimna krew do ostatniej chwili. Piękna bramka.
Taka gra obrony to gra...
Zostawił obrońców w tyle. Świetna sytuacja.
To mógł być gol, ale wspaniale zachował się teraz bramkarz.
To była naprawdę dobra okazja w sytuacji sam na sam, więc tym większe brawa dla broniącego.
Dimitri Payet.
Dzięki tej paradzie wciąż jeszcze są w meczu. Rywale mieli ogromną szansę, by odskoczyć na...
Będzie sam na sam z bramkarzem. Mogą w angielskim stylu próbować dalekiego wrzutu w pole karne rywala. Ma miejsce, aby wrzucić w pole karne. Czy dojdzie do tego prostopadłego podania? Ładnie rozwija się ta akcja. Gołowin. Didier Ndong. I Lokomotiv niestety stracił piłkę. Pereira. Martinez. Ach, teraz znakomity przechwyt. Ładnie przechwycił piłkę. Ma sporo możliwości. Szansa na oddanie strzału. Niezwykle ważna interwencja obrońcy. Gołowin. Prostopadle za linię obrony. Czy to jest strzał na remis? To był ważny odbiór. Świetnie blokuje ten groźny strzał. Hani Mukhtar ruszył z piłką do przodu. Jest okazja! I będzie rzut rożny. Krótko do kolegi. Świetne wejście. Wybornie przewidział zagranie przeciwnika i przejął piłkę. Dimitri Payet. Prowadzą piłkę do gry wrzutem z autu. I strata piłki.
Dimitri Payet. Ma na skrzydle dużo swobody. Lokomotiv przed szansą z rzutu rożnego. Krótko rozegrali ten rzut rożny. Gołowin. Ależ wywiódł obrońców, no ma niepowtarzalną szansę. I pudło! To była stuprocentowa sytuacja.
Taka szansa na wyrównanie. Trudno im będzie stworzyć lepszą sytuację do strzelenia bramki.
No, przydałoby się dośrodkowanie. Bez piłki Vipers. Didier Ndong. Udane wejście na własnej połowie, przejęcie piłki. Będzie okazja do kontrataku. Ma trochę miejsca na strzał. Wycofują piłkę, dobre podanie. Ależ elegancka interwencja bramkarska, skutecznie neutralizująca zagrożenie.
Oczywiście tego się wymaga od golkipera, aby bronił takie strzały, ale teoria nie zawsze przekłada się na praktykę. Brawo!
Schodzi do środka. Udanie broni, piłka cały czas w grze. Gołowin. Zespół Lokomotiv odnotowuje stratę. Po pierwszych 45 minutach mamy wynik 1-0. No i zaczynamy. Vipers w dobrej sytuacji. Pierwszą połowę piłkarze zakończyli prowadząc. Pereira. Stracili teraz piłkę. Didier Ndong. No, trwa oblężenie bramki rywala. Długi okres wymiany piłek. Zobaczymy, czy będzie strzał. Bardzo udanie zablokował ten strzał. Gołowin. Świetnie dzisiaj rozprowadza piłkę. Doskonała skuteczność podań. Będzie chyba podawał. Bramkarz chwyta piłkę po tym strzale.
Pizarro. Josef Martinez ma piłkę. Vipers coraz bliżej do bramki rywali. Ładne prostopadłe podanie. Koniec ataku. Trzeba zaczynać od nowa. Dobra okazja do oddania strzału. Ale świetnie zablokował. No i wywalczyli aut. Mają teraz szansę na rozegranie akcji blisko pola karnego.
Ne quittez pas le stade sans faire un détour par la boutique. Toutes sortes de souvenirs vous y attendent. N'hésitez pas.
Przejęcie piłki przez Lokomotiv. Rywal naciska. Jak rozwinie się ta akcja? Ach, teraz znakomity przechwyt. Paredes. Przed nami końcowe 30 minut. Towę. Co teraz wymyśli? Poza boczną linią piłka. Będziemy mieli wrzut z autu. Szykuje nam się zmiana. Może coś z tego będzie. Pięknie odebrał we wspaniałym stylu. Mają teraz trochę miejsca. Może spróbować uderzenia na bramkę. Zbyt czytelnie rozegrany ten szybki atak. Rywale przerwali akcję. No i kolejne jego dobre podanie. Prostopadle za linię obrony. Zaraz możemy mieć remis. A jednak nie ma bramki.
Ależ to była okazja do wyrównania. Nie wiem, czy jeszcze się powtórzy. Stuprocentowa. A jak wiadomo, takie stuprocentowe okazje najbardziej deprymują strzelców.
Jest okazja. Ależ mu teraz wyjął tę piłkę. Zagęścili środek i odebrali piłkę. Vipers w ofensywie mogą zagrozić rywalom. Będzie gol! Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać!
I oto mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę. W futbolu nie ma miejsca na pobłażliwość.
But marqué par le numéro 23, Kylian Mbappé.
Taką sytuację 2 na 1 musieli wykorzystać.
Drugi gol, mamy 2-0, ale nic nie jest jeszcze rozstrzygnięte. Didier Ndong. Wymanewrował obrońcę, będzie dobra sytuacja. Wydawało się, że coś z tego będzie, ale grę zacznie bramkarz. Nikt teraz nie przeszkadza. Piłka idealnie za plecy obrońców. Tofę, olala, ależ bramka! Świetnie się tam teraz znalazł.
But, but, but marqué par le numéro 9, Florian Thauvin.
Przy niewielkiej różnicy bramkowej wystarczy drobny błąd, dlatego nikt nie będzie tutaj spokojnie czekał na rozwój wypadków. Jest 2-1. Są bardzo zgrani, każdy wie gdzie i kiedy może posłać piłkę do partnera. W efekcie podania niesamowicie to zrobił, spójrzmy! Jest kolejna bramka i mają już dwubramkową przewagę.
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo, bo to może spowodować zbytnie rozluźnienie szyku.
3-1 to nie jest wynik, przy którym wszystko jest już przesądzone. Gołowin. No i końcowe 10 minut tego spotkania. Może teraz pociągnąć akcję do linii końcowej. Didier Ndong. Zespół traci piłkę. Ależ tam się przedarł! Nie zepsuj tego! Tak, tak, bramka, piłka w siatce! Niesamowita reakcja kibiców.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych.
Obrona popełniła błąd, który skwapliwie wykorzystał.
But inscrit par le numéro 8, Joseph Martinez.
Co tu dużo mówić, świetna indywidualna akcja.
Pokazał pełnię swoich możliwości i nie dał żadnych szans bramkarzowi.
Sądziliśmy, że będzie to wyrównane widowisko, mamy egzekucję.
Inaczej nie da się tego określić, skoro jedna drużyna gra znacznie poniżej oczekiwań.
Coś może się z tego rozwinąć. Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać. Ike Opara. Podają piłkę między sobą na własnej połowie. Chcą już tylko dowieść ten korzystny wynik do końca meczu. Pereira. Ładnie pomyślane. Za wcześnie ruszył do podania. Spalony. Thauvin wymanewrował obrońców. No i teraz... Końcowy gwizdek. Dobry występ drużyny gości. Wywożą stąd cenne zwycięstwo. Stracili piłkę.
Yeah. And it's like, yo, the boy's too hot, put a fan on. I am never under pressure, man. It's pressure that I stand on. I'm not the bread that you can go and put your hand on.